Cześć.
Jeden miecz na potwory.
A drugi na graczy.
No, bo tak...
Ale gracze to też potwory.
I przyszedł z tej bramy po północnej, tak?
<laughs>
Mhm. Biały wilk nadszedł.
Łysy wilk.
No to w takim razie bury, no. <laughs>
No to rzućmy mu tą monetę i zaczynajmy. Dzisiaj porozmawiamy
Monetę mu rzuć. Ta wersja polska o wiele bardziej mi się podobała. Wiedźminie.
ogólnie o Wiedźminie.
Wydawało mi się, że powiedzieli już wszystko, ale jednak coś uda się nam wycisnąć z tego tematu jeszcze.
Wiecie co, nie powiedzieli wszystkiego, bo nie powiedzieli naszych prywatnych opinii. A powiedzmy sobie szczerze, te są najciekawsze.
Tak, tak. Szczególnie twoje.
<laughs> Oczywiście.
<laughs>
Tak, szczególnie Niki, która zaczynała od Wiedźmina swoją RPG-ową przygodę.
Tak, tak, od Wiedźmina i od Harry'ego Pottera, jak najbardziej. W związku z czym muszę wam powiedzieć, że ja po tych wszystkich teaserach, trailerach, ja miałam bardzo nisko zawieszoną poprzeczkę dla tego serialu.
Mhm.
Bardzo nisko. Bardzo, bardzo. I byłam tutaj pozytywnie zaskoczona. Z mojej perspektywy mogło być zdecydowanie gorzej i wszystko wskazywało na to, że będzie zdecydowanie gorzej niż jest. Więc tak jak na początku przeszkadzał mi zbyt przystojny Geralt, tak bardzo szybko dostałam ukojenie i przyzwyczaiłam się bardzo szybko. W związku z czym przestałam mieć problem z Geraltem. Przestałam mieć też problem z Yennefer, która z opisu w książce no
Odbiegała znacznie w serialu. Tak.
nieco odbiegała.
Oj, nie.
Miała fiołkowe oczy.
<laughs> Miała i czarne włosy, tak.
Mhm. I czarne włosy, i to wszystko.
Natomiast zdolności aktorskie kobiety mnie zachwyciły. Rzeczywiście pogłębienie wątku Yen, gdzieś tam uchwycenie jej podróży, by stać się pełnoprawną czarodziejką, spowodowała, że dla mnie ta postać nabrała nowych barw. Ona rzeczywiście miała swoją koncepcję, jak to pokazać, więc przyjęłam ją też z całkiem przyjemnością, muszę wam powiedzieć.
W ogóle rzeczywiście, w opowiadaniach tylko było napomknięte o tym, że taka była.
Mhm.
I Geralt gdzieś tam ją przejrzał w pewnym momencie
Mhm.
Otóż to.
podczas utarczek z Dżinem, ale nie było opowiedziane tej historii.
Ale to prawa serialu. Zrozumiałe, że nowym widzom, którzy nigdy nie czytali opowiadań książek, musieli przedstawić głównych bohaterów, tak? Chociaż ja jeszcze jestem może nie rozczarowany, nie do końca podobała mi się Triss, dobór aktorki. Ja zawsze Triss i z gier komputerowych, i z książek zupełnie inaczej widzę, gdzie te rude włosy. Ale reszta szybko, szybko łyknąłem.
Kasztanowe, jeżeli już się mamy tak czepiać.
Kasztanowe, dobrze, dobrze.
I były takie momenty, kiedy pod światło rzeczywiście te włosy aktorki były nieco kasztanowe.
Okej. Ale, już kropka, ale powiem, że reszta szybko trafiła do mnie.
<laughs>
Yennefer naprawdę masz rację, tak. Tutaj aktorka fajnie pokazała, ta przemiana.
Super. W którymś momencie, jak widziałem ją na zdjęciach, mówię, nie, to nie jest dobry kierunek, ale już jak zacząłem ją widzieć na ekranie, to całkiem fajnie to wyszło.
Mhm. Mhm.
Geralt? Geralt. Ja słuchałem z dubbingiem, powiem wam. Dla mnie Geralt głosem Żebrowskiego. <laughs> Obejrzałem cały film, ale obejrzałem sobie troszkę po angielsku, trochę w innych językach, żeby tam sam sobie to zobaczyć, ale mówię, nie, nie, dubbing polski, nie, idę.
Mhm.
I cały serial obejrzałem z dubbingiem.
Mhm.
Jednak się przekonałem.
Ja go obejrzałam dwa razy. Raz z polskim dubbingiem, a raz po angielsku. I prawdę powiedziawszy, ani razu nie miałam takiego nie pasuje.
Mhm.
Ani w jednej, ani w drugiej wersji językowej.
Mhm.
Więc
O.
brawa, <laughs> bo to jest rzadki sukces, przynajmniej dla mnie, żeby coś podobało mi się jednakowo, jeżeli chodzi o dubbing i o wersję oryginalną. Miałam nieco problemu z Ciri, jeżeli chodzi o zdolności aktorskie dziewczyny. No,
Jedna mina, co nie? Troszkę. Taka pierwsze.
troszkę jedna mina, robienie dużych oczu.
Aha.
Okej, pierwszy sezon, zobaczymy, co będzie w 2021. Może ona również dorośnie <laughs> trochę do tej roli.
Znaczy, no, będzie musiała się wykazać, jeżeli pójdą zgodnie z książkami, to będzie musiała się wykazać czymś więcej niż tylko przestraszoną małą dziewczynką być, tak?
I widzisz, i tu chyba dotykamy nieco sedna, bo oglądając wywiad z aktorkami, aktorka grająca Yennefer przyznała, że ona przeczytała kilka książek i opowiadania. Później przestała, bo uważała, że to wpłynie na jej dalsze odgrywanie, nie powinna.
Uwielbiam takie wymówki.
<laughs> Okej.
Tak czy inaczej, uwierzyłam na tyle, żeby tę sprawę odpuścić. Natomiast w przypadku Cirilli, no już nie, ona nie czytała, ona nie grała, ona nie wie, ona miała scenariusz, przeczytała i zagrała. No i to mam wrażenie, że trochę się zemściło na grze aktorskiej, ale zobaczymy, co będzie dalej.
No tak, nie wie jaki kierunek, w jakim kierunku idzie ta postać, jak nic nie przeczytała.
Mhm.
Wiesz co, akurat Ciri, no, ona w książkach też była na początku po prostu przestraszona i zagrała chyba taką 6-letnią dziewczynkę właśnie.
Okej.
7, może 8.
Mhm.
Trochę starszą.
Znaczy, no, w serialu tak, ale mówię, ale poziom grania to było takiego, wiesz, 8-letniego dziecka.
<laughs> No tak, no. <laughs>
Masz być przerażona. Aha, czyli mina numer 2.
Duże oczy!
No dobrze.
No wiesz, były 3 miny i...
<laughs>
Mhm. No dobrze, ale co się jeszcze wam podobało?
Mnie się bardzo, bardzo podobał trzeci odcinek ze Strzygą.
Mhm.
Po prostu... Którędy do Temerii, panowie. Naprawdę, o mój Boże, tak. To był najlepszy odcinek z całej serii, przynajmniej w mojej opinii. Choć bitwa pod Sodden też była całkiem udana. Natomiast uważam, że to był chyba najlepszy potwór, najlepiej zrobiony, Choreografia była świetna w mojej skromnej opinii. Był ten smaczek, tak, Geralta zamykającego się w grobowcu królewny. I to było coś, co miałam nadzieję, że będzie. Więc rzeczywiście mnie jakoś poruszył ten odcinek, mimo że był to odcinek z moją najmniej ulubioną czarodziejką <laughs> z tej serii. No bo tak jak mówicie, moim zdaniem to największy niewypał, jeżeli chodzi o casting, absolutnie największy niewypał, który się jeszcze zemści, bo ona jest po prostu za poważna na tę rolę. Nie przeszkadza fakt, że ona wygląda inaczej, no to jestem w stanie machnąć na to ręką. Natomiast wszyscy są tak przeraźliwie poważni jako czarodzieje, a ona taka nie była.
Mhm.
I ona była siostrą dla Ciri, tak? Mimo że była <laughs> trochę starsza. W związku z czym no, to jest gdzieś tam zawód dla mnie duży.
Ja miałem problem z tym odcinkiem, bo obejrzałem go, podobał mi się, tak jak tobie. Te same prawie elementy, tylko nie było zaskoczki.
Mhm. Mhm.
<laughs> Wiecie, idzie w kierunku już prawie przemienionej dziewczynki i mówię, zaraz go chlaśnie. I kurczę, jakbym, wiecie, no znał po prostu zakończenie, to nie jest fajne, ale zrozumiałe z drugiej strony, bo się czyta książki, opowiadania i
Tak. Mhm.
Wiesz, z takim ekranizacją tych książek ogólnie opowiadań jest ten strach, przynajmniej do reżysera, tak, że za daleko odejdzie, a
no. Mhm.
Mhm.
będą ludzie mówili, że za daleko odszedł, jest głupi.
Tak, zgadza się, tak, tak.
Tak? Tego nie było w książce, tak? Tak jak gdzieś tam się w tym internecie przewija tam, że przecież nie było w książce tego wątku Jen, tak?
Mhm.
Go nie było.
Mhm.
Po co on tam jest, tak? Ja go nie rozumiem.
Mhm.
Tym bardziej, że odcinki nie są chronologicznie.
Tak.
<gasps> Jak ja mam się połapać?
I to,
Dlaczego nie ma tam napisane wcześniej, później, który rok?
ale powiem Ci, że to było trochę problematyczne, tak? I z jednej strony fajne, bo pokazało, że Yennefer się nie starzeje, 30 lat minęło, ona tak samo wygląda. To fajne, ale oglądałem to z moją partnerką i no, troszkę musiałem potłumaczyć, bo jak to wygląda, że to słuchaj, spotkanie z Jaskrem było wcześniej, tutaj było inaczej. Wiesz, takie przeskoki nie były łatwo zauważalne. Ja się na początku dałem, wiesz, później wypatrywałem ich, ale na początku jak nie wiedziałem w ogóle, że taki przeskok nagle, wiesz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mówię, a zaraz, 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 co? 30?
Wiesz co, masz rację, on tak naprawdę, ten przeskok wyjaśnia się w ostatnim odcinku, tak na dobre.
Coś tu jest nie tak. No. Mhm. Wszystko kumulacja.
Tak, i to jest moim zdaniem właśnie fajne.
No, oczywiście.
To jest takie wynagrodzenie dla tych, którzy dotrwali do końca i zobaczyli, patrzcie, ja to przynajmniej tak oczytałem, zobaczcie, to jest wstęp.
No. Mhm.
Mhm.
I mamy plan. Przynajmniej ja to tak
Mhm.
Mhm.
odebrałem, bo mi się spodobało. Tak jak mówisz, zarysowali postaci, postacie zaraz się spotkają i No właśnie, i zaczyna się ta główna historia.
I zaczyna się główna historia, na którą przyjdzie nam nieco poczekać. <laughs> Ja przyznam się szczerze, nie mogę się doczekać. Przyznam, odchodząc od kwestii castingowych, ja muszę przyznać, że potrafią być męczące te ciągłe zmiany czasowe, tak? Natomiast dla osób, które znają całą sagę, no to nie jest coś, z czym sobie nie można poradzić. Natomiast tak jak mówi Dawid, dla kogoś, kto nie wie, może być to konfundujące, ale prawdę powiedziawszy, mam to w nosie. Zupełnie.
Wiesz, kwestia struktury odcinka i powstania serialu, tak?
<laughs> Tak.
Na zasadzie nie jest łopatologicznie wyjaśnione.
Wydaje mi się, że to jest...
Ja się dałem zaskoczyć przez chwilę na początku, ale już później gładko to szło, tak?
No.
Już nie było problemu. Wszystko wiedziałem co, gdzie i jak. I fajnie.
To tak właśnie, a przynajmniej trzeba oglądać przynajmniej we dwie osoby, jeżeli się nie zna świata, też zachęca większą publiczność, tak? <laughs> Więc nie, powiem Wam tak, oglądając serię dwa razy, nie miałam momentów, że mnie nudziła. Że już miałam takie, o dobra, przeskoczę ten odcinek, bo nie chcę go już dłużej oglądać.
Mhm.
Nie miałam takiego poczucia, a mój mózg się dosyć łatwo nudzi, więc moim zdaniem to świadczy o pewnym sukcesie, w moich oczach oczywiście, tego serialu.
No, tak szeroko patrząc, ogólnie Wiedźmin staje się coraz większym sukcesem, tak? Bo na liście Amazona, tak? Pierwsza pozycja aktualnie to pozycja właśnie Sapkowskiego, pierwszy tom opowiadań.
<laughs>
Musi być zachwycony. <laughs> Musi być
Musi być.
Wiesz co? No nie wiem.
zachwycony.
Nie wiem. To jest taki człowiek,
<laughs>
<laughs> I tak wszystkich pozwie i tak.
że później będzie, że i tak ten serial to mu tyle nabruździł. Ale powiem ci tak, ja mam nadzieję, że to może skłoni go do napisania czegoś jeszcze w tym świecie.
Oczywiście.
Jak zobaczy,
Czegoś lepszego niż sezon burzy. Tak, zgadzam się.
powiem ci, nawet jeżeli to miało być na poziomie sezonu burzy,
Mhm.
niech będzie.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że może ten sukces, tak cała nagonka, ta, która teraz się pojawia, no to może go gdzieś może zastanowi.
Mhm. Znaczy, powiem Wam tak, oglądając teraz właśnie różne wywiady z obsadą, w zasadzie w każdym z wywiadów podkreślane jest, że to jest na podstawie książek pana Andrzeja. Oczywiście prowadzący najczęściej kojarzą, tak, ale była też gra komputerowa. A oni tak, była. Gdzieś tam półgębkiem próbują o tej grze nie rozmawiać, ale no ta gra jest i ona zadecydowała tak naprawdę o tym, że do większości Amerykanów
O sukcesie, tak.
Mhm.
to gdzieś pod strzechy trafiło.
Tym bardziej, że teraz znowu na Steamie, tak, Bije się, bije, króluje, tak, wraca na listy granych gier, tak, więc widać, że gdzieś tam ten głód jest.
Bije ją króluje. Aha. Mhm.
No i przechodzimy do RPG, tak, bo skoro jest głód na Wiedźmina,
<laughs> O.
RPG.
to podręcznik, cały nakład się rozszedł.
Tak. Tak. No
Pytanie, dobrze, nie chwalmy. Jaki był nakład?
1000 sztuk.
1000 sztuk. No, to jak na polskie ten, no, to okej.
Wiesz co, jak na polskie realia i sprzedanie w miesiąc
Mhm.
tak.
jest to wynik dobry. Tym bardziej, że teraz będziemy musieli trochę poczekać na dodruk pewnie.
Na pewno. Na
Ja
Bo są
pewno.
zdążyłem zakupić.
ważniejsze sprawy.
Zdążyłem zakupić i
Mhm. A chwalisz się czy żalisz? <laughs>
chwalę, bo pierwszy kontakt z książką jest bardzo przyjemny. Wizualnie jest bardzo fajnie zrobiona. Tak? Świetne ilustracje, gdzieś to wszystko ciekawe jest pouzupełnione. Naprawdę pod względem takim, wiecie, bierzesz fajnego RPGa, wydałeś jakieś tam pieniążki i mówisz, wow, fajnie, na polskie warunki super to wydali, tak?
Tym bardziej, że cena w miarę jest rozsądna, tak? To jest poniżej 200 zł.
Wiesz, wszystkie te RPG są za drogie, ale no. <laughs> Ale jasne, oczywiście, tak, no.
Wiesz, porównując do innych pozycji na licencjach, tak, no to jest jednak gdzieś tak ta niższa półka cenowa.
No. Mhm.
A tak jak mówisz, graficznie naprawdę fajnie to wygląda.
No, wizualnie jest super, tak?
Odstraszają te excelowskie tabelki i ich mnogość.
No. Mhm.
Nie da się ukryć.
Nie da się tego ukryć, tak? Ale z drugiej strony jest sporo naprawdę fajnych rozwiązań, które mi się podobają, tak? Ostatnio miałem przyjemność właśnie przed świętami ze znajomymi zagrać i nie zdążyliśmy zagrać, bo zaczęliśmy tworzyć świat. I tak dyskusja się wywiązała o tworzeniu świata, tak? Jaką decyzję podjąć, że przesiedzieliśmy 4 godziny <laughs>
No tak,
Jak z bicza
na rozmowę.
wybory jak w Wiedźminie dwójce, prawda?
strzelił.
Tak, dokładnie tak.
Tam z opcjami decyzji, co będzie dalej. No tak.
Dokładnie tak. I dyskusja, co jest lepsze, dlaczego jest lepsze, kto co wybrał, jakby już gdzieś tam determinuje, naprawdę sporo można nadbudować tego świata, tak?
Mhm.
Więc tu jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony.
Mhm.
Tym bardziej, że przy tworzeniu postaci znowu się pojawia ta historia. I aż prosi się, żeby gdzieś tam te wątki wszystkie fajnie poukładać. A tej historii trochę jest wbrew pozorom. Nie jest ona może w podręczniku dobrze opisana, bo ona jest właściwie zarysowana, ale to przez to, że gra RPG jest nastawiona na właściwie odbiorcę gier fabularnych komputerowych.
Komputerowych. Mhm.
Tak?
Dokładnie.
Nie ma co ukrywać, rzeczywiście tak jest, więc dla mnie, dla osoby, która lubi proste mechanicznie systemy, no to jest rozbuchane.
Tak, to jest rozbuchane, ale powiem Ci tak.
Mhm.
No ale to ma swoje lata, tak? Wszyscy o tym wiemy, że
Znaczy, no to ma swoje lata, modyfikacja została zrobiona tak, żeby była zrobiona.
no, modyfikacja. Mhm, okej.
Ale powiem Ci tak, ja byłem zaskoczony, bo grałem ze znajomymi, którzy do tej pory do RPG-ów
Mhm.
Jak pies do jeża.
nie, to nie jest dla nich, tak?
<laughs>
Ale ostatnio zadzwonili, słuchaj Marek, ten Wiedźmin to ponoć ma też RPGa. Takiego papierowego.
No.
A on mówi, no ma.
Mhm.
To czemu nam nie powiedziałeś? On mówi, o.
O. I rzeczywiście zagraliśmy. Powiem, no, o tyle był ten niski próg wejścia, że system był taki jak w grze.
Mhm.
I właściwie przygotowałem zadanie, ale oni szukali składników do jakiegoś tam eliksira i właściwie tam potoczyła się cała historia.
Mhm. Mhm.
I oni byli w niebo wzięci. Oni znaleźli te składniki do tego eliksiru i po co jakaś fabuła?
Po co więcej?
Wiesz, zrobili sidequesta, ex poleciał, wszystko się zgadza.
Po co więcej? Dokładnie tak. I powiem ci, kończymy sesję i kurde. Zawsze chciałem tak zagrać, żeby poczuć się jak w grze.
Mhm.
<laughs>
Widzisz, jak dla mnie to jest ten plus, że naprawdę ten poziom, próg wejścia, wbrew pozorom dla gracza komputerowego będzie niższy z takim RPG-iem niż choćby z Warhammerem.
Mhm. Mhm.
No, ale wiesz, Marek, jasne, bo każdą przygodę można poprowadzić w każdym systemie właśnie w ten sposób, uważam. Jakby i esencja, i dobry mistrz, i wczuci gracze zrobią z tego fajną sesję. Ale sama mechanika, przejrzałem ją dość uważnie, pomijając jednak dalej jakieś tam drobne błędy i braki w wyjaśnieniu, bo są to rozproszone informacje gdzieś po podręczniku.
Tak, to jest...
Gdzieś to, tam jest problem dla mistrza gry.
Jak się zagłębiasz w szczegóły, to masz problem, tak.
Wczoraj, czy nawet dzisiaj czytałem bloga Jaxa i tam opisał jego przemyślenia na temat mechaniki. Jego zdaniem było to, że jak już się zatrybił tą mechanikę i wszedł już w nią, to to fajnie działało, tak? Ja nie mam tego wrażenia, niestety. Ja mam inaczej. Dla mnie jest to stara mechanika, która utrudnia wręcz, tak? I wymaga rzeczywiście Excela i tabelkę i tego jest za dużo.
Mhm.
I może jeszcze nie za dobrze opanowałem. No okej, dobra, mój błąd, ale no, ale wiesz, ale mam dalej wrażenie, bo biorę podręcznik, czytam sobie Warhammera i teoretycznie wiem wszystko, podstawy, tak, procentowe rzuty i tutaj co gdzie z
No w końcu uderzyłeś się w piersi, a nie tylko tak, wiesz.
No, wiesz co, no...
czego wynika. A tutaj nie mam takiego wrażenia niestety, tak, no.
Wiesz co, no w dwójce może tak,
Nie, mówię dwójce, nie, czwórki jeszcze nie zaglądałem nawet, nie, bądź, szanujmy się, tak?
ale powiem ci, ale...
<laughs> O jeny!
Tylko dwójka!
No...
Tylko dwójka!
Przestań, jedynka tylko, nie!
Dobra. Jedynka? Zwariowałaś? To ty biegałaś pewnie elfem z włócznią na plus 20 do inicjatywy i byłaś 110 na 100.
Oczywiście. Już dawno. Oczywiście.
W każdym bądź razie...
Szanujmy się.
Ja się bardzo szanuję.
Wspomniałeś właśnie tutaj tą RPG-ową alchemię i fajna inicjatywa, bo też oprócz tych oficjalnych czwartków z Wiedźminem właśnie też tam też się pojawiają fajne materiały.
No. Mhm.
Ostatnio Bestiariusz się pojawił.
Mhm.
Fajne to jest właśnie w tym systemie, że można adaptować rzeczy z gwinta, tak, z karcianki, tony grafik, tak, przewodnik po świecie Wiedźmina do gry stworzony, no to jest właśnie masa historii, które możemy od razu wrzucić.
Do naszego świata gry.
Znaczy, ja się boję jednego, że mamy rok 2000, koniec 2019 i pogadamy o tym za, nie wiem, za parę miesięcy. Czy ten system, mam wrażenie, czy nie odejdzie w zapomnienie, czy zostanie, bo wydawnictwo nie będzie go wspierać, bo zostaną ludzie, którzy jeszcze coś będą robić i będą chcieli coś pokazać, swoje pomysły i okej. Ale mam wrażenie, że skończył się serial i za 3-4 miesiące system będzie leżał na półce.
No powiedz mi, Dawid, jaki system tak naprawdę w Polsce żyje?
Dungeons Dragons na pewno, tak, żyje.
Dungeons and Dragons żyje.
Warhammer na pewno.
Ale Warhammer żyje?
W jakiejkolwiek formie ludzie grają.
Znaczy, ludzie grają, ale czy system żyje?
Znaczy masz rację, podręczniki? No wydawnictwo coś tam jeszcze pokazuje, ale tak nie, tak no.
W Polsce? Tak, wiesz co, tak, no to jest takie, od jakiegoś czasu to jest takie dogorywanie troszeczkę tak naprawdę.
No. Mhm. Mhm.
On jest wielce popularny, ale jako samo taka, czy materiały się pojawiają od fanów? Nie widziałem.
No.
A nie ja.
Znaczy wiecie, ja jestem...
A rzuciłoby się.
Ja Dungeons Dragons, ale ostatnio Wolsung wrócił, tak, więc wszyscy się cieszą, bo musiało być o Wolsungu przecież. Ale...
No tak, bo mam odcinek o Wiedźminie.
<laughs>
<laughs> Logika.
WW oczywiście.
Też na W przecież, tak?
Nie, nie.
Ale rzeczywiście nie ma takich systemów, wiecie, ja ostatnio jestem na etapie Star Treka, tak, mimo że Star Warsy rządzą gdzieś tam. Boję się, wracając do Wiedźmina, że ten system za parę miesięcy skończy się ten hype, bo się skończył serial.
Ja powiem tak, ja się niesamowicie cieszę, że rzeczywiście jest tak duże zaangażowanie ze strony wydawnictwa, że są te czwartki, że mamy nowe materiały. To jest coś, co zawsze będzie napędzało fanów, bo to są dodatkowe materiały, które zapewnią nam dodatkowe godziny grania i nową jakość rozgrywki. Więc nawet jeżeli nie przemawia do mnie mechanika, która jest zaproponowana <laughs> i mówię to z ogromnym bólem, bo ja niesamowicie czekałam na ten podręcznik, to myślę, że powinnam się uderzyć po rękach, jeżeli nie pogratulowałabym tego zaangażowania i nie trzymała za to bardzo mocno kciuków, bo kto wie, w którą stronę to pójdzie.
Mhm.
No ja mam nadzieję, że pójdzie w dobrym. Co prawda mam wrażenie troszeczkę też, że wydawca oryginalny amerykański ma ten system lekko w poważaniu. Jak teraz wychodzi, tak, to na nim chce zarobić.
Na sentymencie.
No ale mam nadzieję, że może w Stanach jak zaczną kupować, pomyślą, czy może jednak rzeczywiście wydać jakiś inny dodatek oprócz tego z niziołkami, który zawiera kilka stron i za dużo nie wnosi.
Mhm.
Żeby jakąś kampanię wydać, bo jak dla mnie System bez kampanii
Mhm.
To się aż o to prosi, oczywiście.
oficjalnej. Tak.
Pamiętacie poprzednie wydawnictwo? Przez chyba Masz na półce.
I jeszcze mam na półce.
Tam była kampania Miecz Przeznaczenia, jak dobrze pamiętam.
Tak, tak. Miecz przeznaczenia. Mhm.
Były Białe Wilki, były czasopisma, tak.
Mhm.
Tam coś się działo, coś się fajnie i to był bardzo dobrej jakości, uważam, materiał, tak? Naprawdę. No.
Ja powiem Ci, liczę na kampanię, naprawdę, że ktoś się pokusi.
No. Bo brakuje w ogóle, ale teraz Marek dałeś w ogóle brakuje takiej jakiejś kampanii, wiecie, wydawanej, takiej długiej gdzieś tam, w którym można by było coś zagrać. No okej, Warhammer ma pełno dodatków, tam jest tego dużo, tak?
Ale wiesz, to jest ciągle to samo mielone tak naprawdę.
Ale no dobra, co jeszcze? No tak, ale co jeszcze? Powiedzcie, jakie jeszcze systemy?
No dedeki mają.
Mają, no, mają.
No po angielsku na razie. Na razie po angielsku.
No ale wychodzi teraz Klątwa Strahda, tak?
No tak. No,
Będzie wychodziła. Ale to może zostawmy
A mamy ze Cthulhu.
to zostawmy dokładnie.
może na 2019 rok.
No, właśnie.
<laughs>
Ale masz rację, że przydałoby się dokładnie coś takiego, żeby zachęcić, żeby ludzie jednak dalej do przodu.
Wróćmy do Wiedźmina. W Wiedźminie brakuje kampanii. Tak, żeby system żył, żeby podręczniki się sprzedawały.
Tak. Tak.
Uwielbiam świat Wiedźmina. Uważam, że bardzo dobrze się ukazał ten podręcznik. Bez względu na to, czy będzie jego mechanika kuła mnie po oczach, to spróbuję, zagram, poprowadzę, bo pomysłów jest dużo. Serial też pokazał trochę wizualnie, oprócz gier oczywiście, jak te niektóre rzeczy mogą wyglądać.
Mhm, mhm.
Ja myślę, że tak, jak będzie dodruk, polecam.
Tak.
Tak. Ja nie ukrywam, że rzeczywiście Wiedźmin to jest system, w którym ja mam nadzieję, że któryś z moich graczy mnie mocno zaskoczy i będzie grał jakimś bardem i stworzy pieśń, która wpadnie mi w ucho tak bardzo, jak rzuć monetę Wiedźminowi. I rzeczywiście będzie to świat, który będzie żył gdzieś w moim RPG-owym świecie. No a osobiście będę czekała na następny sezon. A ty, Mareczku?
No i mam nadzieję, że zagramy w Wiedźmina, że poprowadzimy coś, zobaczymy, jak to się gryzie, z czym to się je, bo historie do opowiedzenia rzeczywiście mogą być ciekawe.
Uuu! Mhm.
I to, co gracze mogą zrobić, te wybory moralne, dylematy, tak, system fajnie gdzieś tam też
O tak. Mhm.
Mhm.
to stara się wspierać, tą szermierkę słowną.
Mhm.
Konflikt społeczny, no jest, oczywiście, jest, jak najbardziej.
Tak, jest to fajnie wspierane. Nie mówię, że jest idealne, ale jest fajne.
Mhm. Mhm.
Jest to coś, co mi sprawiało naprawdę frajdę i też graczom.
Mhm.
Nagle okazuje się, że naprawdę dziwny pomysł może popchnąć fabułę w bardzo fajne miejsce i co ważne, jest to wsparte mechanicznie, a nie tylko na zasadzie widzimisię mistrza gry, co Nie uważam, żeby też było w końcu takie złe.
Nie sprowadza się do rzut sobie na przekonywanie. Tak?
Tak. Można coś tam rzeczywiście zrobić ciekawy plan i zobaczyć, czy był na tyle ciekawy, żeby wyszedł.
Mhm. No to innymi słowy, kto wie, może i my swoje 3 grosze do tego świata dorzucimy.
Pod postacią sesji.
A może i nie tylko.
Ojoj, Marek, co ty tam jeszcze wymyśliłeś?
Cicho, cicho, cicho.
Zobaczymy.
Nie spoileruj, nie spoileruj! <laughs>
W każdym bądź razie czekamy na Wiedźmina, czekamy na dodruk i czekamy na kolejne pozycje, które mam nadzieję wyjdą w tym świecie. Bo warto.
Warto.
Warto, powiedziałem, tak, warto.
A gdybyśmy serial ocenili w skali od 1 do 10? Na koniec?
No, od razu ósemka mi się wchodzi w głowę.
8.
Ósemka.
Uhu.
Ach.
Wiecie, jestem po Mandalorianie. Mandalorian jest lepszy. Sorry.
Nie, nie, ja zrobiłam uch, bo jest wysoko. <laughs>
A, okej.
Wiesz co? Mnie na przykład wkurza 20 minut. Tutaj dostałem godzinę.
Mhm.
Aha.
Godzinę. To jest 8 godzin serialu, tak.
Soczystą godzinę. Mhm, mhm.
I to mi się podoba. Jakby dali mi 10, 12, ja bym obejrzał.
Nie, ósemka, nie, to jest dobry serial. To jest dobry. Wiesz, miałem okazję sam widzieć obserwację osoby, która nie czytała książki, nie zna, nie żyje w tym świecie, tak? I gdzieś no, <laughs> i odbiór, i to jest ważne, tak?
Ta, jasne. I są takie osoby, tak. <laughs>
Czy bohaterowie się spodobali, czy oni są ciekawi, czy historia jest ciekawa. No tam parę myków, wiesz, można by było poprawić. No ja ósemka mi przychodzi do głowy, no jakoś tak, no.
To bardzo wysoko. Mareczku.
Wiesz co, ja też chyba 8, bo naprawdę
Oj! <laughs>
No patrz, no.
mi się naprawdę podobało.
Aha.
Może trochę żałowałem, że więcej tych opowiadań można by nie pominąć, czyli więcej ich pokazać niż pominąć.
Tak. <laughs>
Ale z tego, co zrozumiałem, bardzo możliwe, że one się pojawią później.
Mhm.
Po prostu, więc czekam.
Jasne, niech nas dokładnie.
Jestem zaskoczony.
Ja wam powiem tak, ja bym dała 6,5,
Mhm. Mhm.
ale
Mhm.
Nie, to już 7 daj. Nie gadaj 7.
no dam te 7 za Henry'ego. Niech będzie po prostu.
Aha, okej.
Niech będzie ta mocna siódemka.
Wiesz, gdzieś czytałem i komentarz był do chyba pierwszego odcinka.
Mhm.
Ktoś strasznie oburzony pisał na sieci.
Aha.
Tam było 7 nagich kobiet w pierwszym odcinku. Więc w ogóle...
A ilu mężczyzn było nagich? Ja się pytam.
No, więc wiesz, więc w ogóle jakieś takie dla mnie było niezrozumiałe ten argument, tak?
<laughs>
Bo przecież Sapkowski i gry tym też gdzieś tam eksponowały, tak? Ale ta siódemka rozumiem już dlaczego. 7 nagich kobiet.
Ale oczywiście.
<laughs>
<laughs> Oczywiście na nie czekałam najbardziej. Nie zawiodły mnie. Nie, no wiecie, chicheszki, heheszki, ale nagość, przemoc to są elementy, bez których normalnie serial fantasy się nie uda, no.
No. No gdzie no?
Ja wiem, że to może nie jest zbyt powszechna opinia.
Już zapomnieli, jaka była gra o tron, tak?
<laughs> Dokładnie.
No.
Jak się zaczynał pierwszy sezon? I jakbyście spróbowali sięgnąć pamięcią, bądź sięgnęli po prostu.
Zaczęło się od wieży na wieży.
No, pardonsik, ale no nie da się inaczej tego sprzedać, bo na tym ten świat stoi i nie jest tu inaczej.
No. No tak. No.
Fajnie, że wszyscy mogą sobie coś poglądać. I to jest wielki plus, za który dostaję dodatkowe pół oceny. <laughs>
Siódemka. Siódemka niedaleko pada od ósemki, więc średnia...
Ale ja jestem bardzo wymagającym
No.
Ale może przy drugim sezonie
widzem. O tak, niech mnie zaskoczą.
<laughs>
<laughs> Tymczasem, panowie,
kończymy odcinek.
żegna Nika.
Żegna. Do widzenia. Dawid?
Żegna Marek. Do widzenia.